To jest właśnie seminarium w wersji online. Online, czyli będziecie mogli sobie obejrzeć materiały, które przygotowałem dla Was wspólnie z Jeremiaszem.
Kolejnym typem nieruchomości, a raczej sposobem na pozyskiwanie tych nieruchomości są licytacje komornicze czy też przetargi.
Jeszcze dochodzi do tego pasywność tych dochodów. Ehm, oczywiście najbardziej pasywna.
Czy właśnie we flipy, czy w podnajem, czy w homestaging.
Kolejnym błędem jest kupowanie emocjami. Bardzo wiele osób kupując szczególnie,
Co to jest w ogóle Twoim zdaniem ta wolność finansowa?
czy najlepiej flipować, czy być może wynajmować, a może najlepszym jednak.
To kiedy jest ten najlepszy czas, żeby kupić nieruchomość? Tabela analizy inwestycyjnej mieszkania składa się z siedmiu sekcji.
Niby mamy jakiś konkretny lokal, ale tak naprawdę mamy jedną dziesiątą kamienicy, więc trzeba dokładnie.
Tak jak mówisz, z inwestorem, na jego na przykład zdolność kredytową albo za jego gotówkę jakieś mieszkanie. No i potem mamy dzielić się zyskiem właśnie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.